Czy wiedziałeś, że Togo, jeden z najmniejszych krajów na kontynencie afrykańskim, posiada ponad 40 różnych grup etnicznych, z każdą z nich mającą swój język, zwyczaje i tradycyjne tańce? Ten zdumiewający fakt nie tylko ujawnia różnorodność kulturową, która zamieszkuje ten wąski kawałek ziemi, ale także otwiera drzwi do mało znanego, ale absolutnie fascynującego świata. Togo, z tętniącą życiem ludnością i głęboką historią, to miejsce, które umyka reflektorom konwencjonalnej turystyki, ale oferuje tak bogate i kolorowe doświadczenie, że wydaje się wyjęte z książki przygodowej. Położony na zachodnim wybrzeżu Afryki, między Ghaną a Beninem i otulony ciepłymi wodami Zatoki Gwinejskiej, Togo rozciąga się od plaż na południu po góry na północy, ukazując w każdym kilometrze swoją wieloaspektową duszę. Chociaż wielu podróżników nie potrafiłoby nawet zlokalizować go na mapie, ci, którzy zagłębiają się w jego drogi, odkrywają kraj o tożsamości tak żywej jak gościnnej, gdzie przeszłość kolonialna miesza się z dawnymi tradycjami plemiennymi, a kobiety są prawdziwymi strażniczkami kultury. Doświadczenie w Togo zaczyna się w Lomé, stolicy, która spogląda na Atlantyk z umiarkowaną elegancją i spokojnym rytmem, kontrastującym z chaosem wielu innych afrykańskich miast. Tutaj odwiedzający znajduje kolonialne budynki, które wciąż zachowują swoją francuską strukturę, aleje otoczone palmami oraz rynki, które pulsują jak serca codziennego życia. Jednym z najbardziej zaskakujących miejsc w Lomé jest słynny Marché des Féticheurs, czyli targ fetyszy. To miejsce, bardziej niż tylko atrakcja, jest oknem na świat voodoo, praktyki duchowej, głęboko zakorzenionej w Togo i jego sąsiednich wioskach. Czaszki zwierząt, figury rzeźbione w drewnie, amulety, magiczne proszki i elementy rytualne znajdują się na każdym rogu rynku. To nie jest miejsce dekoracyjne. To przestrzeń, w której handluje się tym, co duchowe i gdzie kapłani voodoo wciąż są konsultowani w celu rozwiązania problemów duszy i ciała. Ale Lomé nie definiuje się tylko przez swoje rynki. Jej rozległa i złota plaża, choć nie zawsze zalecana do pływania z powodu silnych prądów, jest idealna do spacerów, obserwowania rybaków łowiących za pomocą tradycyjnych sieci oraz wdychania atlantyckiej bryzy.
Gdy zapada zmierzch, delikatne światła barów i restauracji się zapalają, oferując świeżą rybę i rytmy afrobeat, które zapraszają do tańca pod gwiazdami. Tożsamość Togo jest nierozłącznie związana z jego tradycjami i świętami. W każdym regionie społeczności świętują z maskami, rytualnymi tańcami i bębnami, które brzmią z pierwotną siłą. Epe Ekpe na przykład to święto etnii Guin, gdzie czci się przodków poprzez tańce, symboliczne bitwy i ofiary. Tego rodzaju festiwale są bezcennymi okazjami dla ciekawskiego odwiedzającego, aby zrozumieć, jak głęboki jest związek między duchowym a codziennym życiem w Togo. A jeśli jest coś, co wyróżnia się w tych obchodach, to są to kobiety. W kolorowych sukienkach i tradycyjnych tkaninach, z biżuterią lśniącą w słońcu i majestatyczną obecnością prowadzą śpiewy, tańce, a często także rytuały. W Togo postać kobieca nie jest tylko częścią krajobrazu kulturowego, jest jego kręgosłupem. Kobiety są handlarkami, uzdrowicielkami, nauczycielkami, nosicielkami wiedzy ustnej i obrończyniami tkanki społecznej. Wizyta w Togo to także okazja do odkrycia społecznej, ekonomicznej i duchowej siły afrykańskich kobiet. Bardziej w głąb kraju, w pobliżu granicy z Ganą, znajduje się urocze miasto Kpalime, otoczone zielonymi górami, plantacjami kakao i wodospadami ukrytymi w dżungli. Ten zakątek, mniej zatłoczony niż stolica, oferuje bardziej intymne doświadczenie z naturą i tradycyjną kulturą. Kpalime jest znane jako centrum rzemiosła artystycznego. Tutaj można znaleźć tkaniny batikowe, rzeźby wykonane z drewna, ceramikę oraz naszyjniki zrobione z lokalnych kamieni. Warsztaty są otwarte dla odwiedzających, a często można zobaczyć kobiety pracujące przy dużych stołach, farbujące tkaniny lub haftujące ręcznie z cierpliwością i dziedziczoną mądrością. Obszar ten jest również idealny do wędrówek. Piesze wycieczki prowadzą do wodospadów Wome i Tomegbe, przez ścieżki otoczone przez gigantyczne paprocie i wiekowe drzewa. Z pobliskich wzgórz roztaczają się panoramiczne widoki na dolinę i rozproszone wioski jak perły w zieleni. A dla tych, którzy szukają głębszego połączenia, Kpalime jest także miejscem, gdzie wciąż praktykuje się tradycyjne rytuały w świątyniach lokalnych bogów. Chociaż wielu Togijczyków wyznaje chrześcijaństwo lub islam, Wierzenia animistyczne wciąż są żywe i splatają się z nowoczesnymi religiami w zgodnej koegzystencji. Podróż na północ Togo to jak przekroczenie niewidzialnej granicy w kierunku bardziej pierwotnego świata. Temperatury rosną, krajobrazy stają się bardziej jałowe, a wioski zachowują sposoby życia, które wydają się obce czasowi. W regionie Kara i dalej, w pobliżu granicy z Burkina Faso, znajdują się Batammariba, etnia słynąca z budowy glinianych domów fortec, zwanych Tatasomba. Te struktury, z wieżami obronnymi i przestrzeniami dla zwierząt i ludzi, zostały uznane przez UNESCO za dziedzictwo kulturowe ludzkości. To nie są tylko domy, to żywe manifestacje światopoglądu, w którym dom jest święty, a każdy element ma funkcję duchową i praktyczną. Kobiety Batammariba są równie podziwiane za swoją rolę w przekazywaniu rytuałów i wiedzy. Od przygotowywania potraw po tatuaże na twarzy, które oznaczają ważne momenty w życiu, są one strażniczkami linii rodowej. Ich rola w architekturze, medycynie naturalnej i zarządzaniu społecznościowym pokazuje autonomię, która często jest nieznana tym, którzy wierzą, że afrykańska kobieta jest tylko ofiarą swojego otoczenia. W Togo kobieta jest liderką na wiele różnych sposobów. Jednym z najciekawszych i najbardziej szanowanych zwyczajów w Togo jest tradycyjne powitanie. Zanim zacznie się rozmawiać o interesach, problemach czy nawet prosić o coś, należy szczerze zapytać, jak się ma druga osoba, jak się ma jej rodzina, zdrowie, uprawy, dzień. Pozdrowienie nie jest formalnością, jest wyrazem szacunku i człowieczeństwa. Ta praktyka, powszechna w wielu kulturach afrykańskich, ma w Togo szczególne znaczenie, ponieważ ujawnia wartość, jaką przypisuje się więziom międzyludzkim ponad materialnymi rzeczami. Innym zwyczajem, który przyciąga uwagę, jest waga symbolizmu w kolorach i tkaninach. Każdy wzór ma swoją nazwę, historię, naukę. Nie jest rzadkością, że kobieta nosi tkaninę, której wzór opowiada moralną przypowieść lub subtelnie krytykuje jakiś aspekt społeczny. W tym sensie moda w Togo jest również językiem. I oczywiście nie może zabraknąć gościnności. Pomimo trudności ekonomicznych, Togolczyk zawsze znajduje sposób, aby coś zaoferować. Napój, miejsce do siedzenia, uśmiech. W świecie, który czasami zapomina o prostych wartościach, Togo oferuje nieustanną lekcję człowieczeństwa.
Kuchnia togoleska jest tak różnorodna jak jej mieszkańcy. Na bazie kukurydzy, manioku, jamu i ryżu potrawy łączą gęste sosy, przyprawione mięsa, ryby z zatoki i warzywa uprawiane lokalnie. Fufu na przykład to puree z bulw, które je się rękami i zanurza w intensywnych zupach z orzeszków ziemnych lub okry. Jest też akume, podobne do twardej polenty, które towarzyszy potrawom z ryb, kozy lub kurczaka. A dla tych bardziej odważnych nie brakuje dań ulicznych, takich jak brochettes, szaszłyki mięsne i pain chargé, chleby nadziewane jajkami, spaghetti lub kiełbasami. Kobiety, znów w roli głównej, dominują na kulinarnej scenie. Na rynkach i ulicach one gotują, sprzedają i edukują z smakiem. Spróbować ich jedzenia to spróbować duszy Togo. Togo to jedno z tych miejsc, które łamią wszystkie oczekiwania. Mały z rozmiaru, ale ogromny w duszy. Biedny w zasoby, ale bogaty w ludzką życzliwość. Niewidoczny na mapie turystycznym, ale tętniący życiem w każdym zakątku. Od wudu w Lomé, po zielone góry Kpalime, od fortec na północy po tkaniny pełne historii, od powitań, które karmią duszę, po potrawy, które rozgrzewają serce. Ten kraj ujawnia się jako destynacja, która zasługuje nie tylko na odwiedzenie, ale i na zrozumienie. A jeśli coś zostawia bez słów tych, którzy znają Togo, to nie są jego krajobrazy ani egzotyczny folklor, lecz siła, mądrość i piękno jego kobiet, które dzień po dniu budują kraj swoimi rękami, głosem i pewnym spojrzeniem. Więc kiedy ktoś mówi o Afryce, niech nie zapomina o Togo, bo tam, wśród bębnów, fufu i żywych tkanin, kryje się jedna z najautentyczniejszych pereł kontynentu. Do następnej trasy.